Renata Pięta. Anioł do wynajęcia siedzi na drzewie, na przewiewie i suszy pióra, z których kapią łzy. Mokre pióra sklejone, niezdatne do niczego. Dlaczego? Pytasz, dlaczego? A dlatego, że dobro rodzi się w ciszy, a ciszę mało kto słyszy. Dobro nie ocenia, nie narzuca się. Ono zupełnie zwyczajnie jest. Jest cichutkie, nieporadne, bez rozgłosu jest jak żadne. Nie rozpycha się łokciami, nie narzuca się słowami, w ciszy trwa. Jest dla tych, co chcą je zauważyć, ale mało kto się dziś odważy. Ludzie biegną, krzyczą, gonią, coraz częściej nadaremnie życie trwonią. Czas ucieka i nie czeka. Nie słuchają, upadają, uciekają, unikają, narzucają, zaskakują. Sami sobie życie trują. Anioł już chyba nie wierzy, że tym ludziom wciąż zależy na dobroci, na pokorze. Anioł stara się jak może i tłumaczy, na parapet nocą siada i przez sen wciąż opowiada, ale człowiek go nie słucha. Jego szeptu wprost do ucha. Usiadł anioł więc na drzewie, na przewiewie. Suszy pióra. Pióra mokre nie od deszczu, a od łez. Czytał Bogdan Dmowski.